Dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj taki spontan. Powiem wam, że dawno wam nic nie nagrywałem. Nie ma prania, więc trzeba wykorzystać. Jak widzicie, już zarosłem, więc do dzieła. Będzie golenie brody. A golenie będzie brzytwą A, A Bauti. Coś takiego. Piękna brzytwa, moja druga, którą kupiłem. Od kolegi Wagi. Powiem wam, wspaniała brzytwa. Jak z tych wszystkich brzytw bym miał zostawić jedną, to prawdopodobnie by została ta. Dobra, do tego białe Proraso, Proraso, czy jak coś tam zwał. Przypominam, aby ktoś był zainteresowany, takie piękne rączki. Te akurat są już, czekają na nowego właściciela, ale w każdej chwili idzie takie zrobić. Więc jakby coś, no dobra, gąbkę mam, brzytwę mam, krem mam, jedziemy. Brzytwa nie była ostrzona dwa lata, gdzieś tak plus minus dwa lata, albo, albo więcej nawet. Przejechałem ją teraz tylko na pasie. Nie no, muszę zmoczyć ten zarost. Zaraz tak na odpitol. Dobra, bycie. Bycie. Wam nie chce mi się, a ciężki tydzień czeka. Czeka mnie. Więc nie będzie czasu się golić. A druga sprawa, ja sobie właśnie tak będę teraz zapuszczał do takiego momentu i znowu się golił, zaś zapuszczał. Idziemy szybko, nie ma czasu. Powiem wam, nie chce mi się coś ostatnio golić. Jakoś tak znowu mnie... Nie mam ochoty jakoś tak. Będzie. Jak powiem wam naprawdę na od ochrzan. Nie róbcie tak jak ja. Przede wszystkim się nie spieszcie.
Spać mi się chce. A tu na nockę do roboty trzeba iść. Dobra, tu mamy, tu mamy, jedziemy. Zobaczymy, czy jest do, dobrze ona. Zobaczymy, czy jest jeszcze ostra. Idzie. Druga strona. Ale powiem wam, no idzie jak idzie jakoś. Co jest? Coś mi tu zostawia. O. Dobra, szyję pod włos. Tą pianę chyba źle wyrobiłem. Taka gęsta jest. Okej. Co jest? Czemu ona taka jakby... Jakby się włosy podwijały. Chyba powinna iść do ostrzenia. Powiem wam. Muszę sobie zamoczyć jeszcze raz to. Tak bym jechał na sucho.
Nie, musiałabyś jeszcze iść na kamień od nowa. Dobra, drugie przejście. Trochę zlekceważyłem dzisiejsze golenie. Ale jak widzicie, mnie też się zdarzają golenia nie takie dziesięć na dziesięć.
No i będzie. Dobra. Słuchajcie, ogoliłem się, ale powiem wam, że no, do najlepszego golenia to, to nie było. Po prostu zlekceważyłem trochę. Miałem ten zarost na spokojnie zamoczyć. Miałem tą brzytwę przygotować. A ja tak wszystko z marszu. Więc jak widzicie, nie zawsze golenie jest na cacy. Chociaż jestem ogolony, no ale tak jak wam mówię, to nie jest te wow. Ja sobie tu przejadę przemysłówką. Następne golenie już będzie na spokojnie, naprawdę, bo to, bo to nie ma co. No dobra, słuchajcie, ja wam dzisiaj pokazywa-, pokazałem, jak się nie golić, czyli nieprzygotowany zarost, nieprzygotowana brzytwa i nawet moje chęci też są za bardzo nieprzygotowane. Więc wszystko róbcie na spokojnie, jeśli macie czas, a nie tak jak ja w te dzisiejszym filmie w pośpiechu. Gorąco was pozdrawiam i trzymajcie się, cześć.